Jos Ubels, lider protestów holenderskich rolników, nosi właśnie taką czerwoną bandanę. Te protesty dzisiaj rozprzestrzeniają się w całej Unii Europejskiej. Farmers Defence Force to jest organizacja, która organizuje te protesty w Holandii, ale dzisiaj również rolnicy włoscy wyjeżdżają i wychodzą na ulicę, dlatego że nie zgadzają się z polityką regulacyjną Unii Europejskiej, która przez agresywne lewicowe rządy przenoszona jest na poziom państw członkowskich. I dzisiaj Holandia, jutro Polska. Wspieramy jako Solidarna Polska te protesty, bo to są protesty za wolnością gospodarczą, za obroną europejskiego, w tym również polskiego rolnictwa. Bo tak jak w Holandii władze Królestwa Niderlandów chcą dokładnie o połowę, o 50% ograniczyć rolnictwo, zlikwidować dziesiątki gospodarstw rolnych, ten trend niestety przychodzi do Polski. Dlatego z dumą noszę ten symbol protestów rolniczych w Holandii, broniąc tego, co grozi Polsce, broniąc wolności gospodarczej polskich rolników. Dziękuję panu Szczepanowi Wójcikowi, prezesowi Instytutu Gospodarki Rolnej, za to, że zaprosił liderów holenderskich protestów tutaj do Polski. Dobrze, że polscy rolnicy współpracują ze swoimi partnerami w całej Unii Europejskiej. Dziękuję również panu ministrowi Zbigniewowi Ziobro za to, że zadeklarował się tę kwestię łamania praworządności w Holandii, kwestię dotyczącą łamania praw człowieka holenderskich rolników podnieść jako polskie państwo na posiedzeniu dotyczącym kwestii praworządności, sprawiedliwości przed zbliżającą się Radą Europejską. To są ważne kwestie, dlatego że nie można pozwolić na to, żeby kwestie praworządności i praw człowieka były łamane przez rządy lewicowe w Holandii. I dzisiaj, kiedy z tej mównicy Sejmu deklaruję poparcie i wsparcie holenderskich protestów, ale również i włoskich, za chwilę ta fala protestów rozleje się na całą Unię Europejską ze względu na to, że ta antyrolna, antyspołeczna polityka Green Deal powoduje likwidację mnóstwa miejsc pracy. Dzisiaj, szanowni państwo, ważne jest to, abyśmy jednym głosem wspierali tych rolników, którzy walczą również o przyszłość polskiego rolnictwa i wspierali tych, którzy walczą również o kwestię przestrzegania praw człowieka, bo to, co robią dzisiaj Holendrzy w Królestwie Niderlandów, jest po prostu karygodne. Wywłaszcza się prawie, chce się wywłaszczyć prawie połowę rolników holenderskich. Jos Ubels, bardzo serdecznie cię pozdrawiam. Walczcie, walczycie również za naszą sprawę. Dziś Holandia, jutro Polska. Nie pozwolimy na to. Jesteśmy z wami.